Kiedy oprawcą jest członek rodziny, matka, ojciec, brat, siostra, mąż, żona, dziecko, partner lub partnerka. To nie czyni go mniejszym oprawcą od osoby, która jest całkowicie obca. Wręcz przeciwnie. To oni mieli dowieźć miłość, zaufanie, wsparcie oraz opiekę, jeżeli chodzi o relację rodzic, rodzic-dziecko. Nadal w tym kraju cały czas donosi się, że morduje się dzieci bezpośrednio oraz niebezpośrednio poprzez kontrolę, poprzez oczekiwania, poprzez gaslighting, poprzez defensywę oraz DARVO, broniąc systemu, który powinien być zakwestionowany. Dopóki brak jest nam odwagi, aby zakończyć współzależność oraz narcystyczno-sadystyczną dynamikę przewagi, kontroli, okrucieństwa, na jaką my się kolektywnie zgadzamy w zmowie milczenia, bo to rodzina, dopóty wszyscy kolektywnie będziemy cierpieć, bo ból opuszczenia relacji, które są toksyczne i ból, jaki jest z tym związanym oraz żałoba, jest nieunikniony. Natomiast cierpienie zawsze jest opcjonalne i wynika z dwóch czynników. Ze stagnacji, czyli z braku działania, nieadresowania tych zachowań oraz bezsilności, czyli braku swoich własnych zasobów i kompetencji, bo jesteśmy zależni od tego systemu na własne, a nie na cudze życzenie, bo to nam daje mnóstwo tych kików, kiedy my uwielbiamy tą dominację oraz kontrolę i mylimy ją z miłością. To nie jest żadna miłość, jeżeli ktoś nas kontroluje i mówi nam, kim my mamy żyć. I cierpienie zawsze jest opcją i wynika ze stagnacji, z braku działania i bezsilności, braku własnego zaplecza, zasobów oraz kompetencji. Rodzina jako system nie sprawdziła się oraz upadła, tak samo jak współzależność, która jest uleczalna. Porozmawiajmy o Was i co jest dla Was możliwe w punkcie, w jakim zaczynacie. Wszystko, czego pragniecie, jest po drugiej stronie strachu, stagnacji oraz bezsilności.